Dzięki Multiversity możesz zmodyfikować każdy fakt historyczny i obejrzeć wirtualną symulację następujących zmian. Zobacz przykład. Oto jedno z najczęstszych zapytań. Śmierć Adolfa Hitlera. Zmieńmy datę. W wersji demo możesz obejrzeć 6 różnych taśm czasu. Baw się dobrze.
Otto! Chodź tu! Pieprzony kundel. A może strzelimy sobie po zimnym piwku, a ja coś panu opowiem. Jak skończę, a pan nadal będzie chciał mnie stąd wyrzucić, no to trudno, podpiszę, co pan mi da.
Cóż, śpisz w komorze i będziesz spał. Cała ta stacja to... Całe to miejsce to symulacja, którą cię karmią. W skrzydle jest taki zwyczaj. Świeżak dostaje statek, którego nikt nie chce. W naszej grupie tym statkiem była szczęśliwa trzynastka.
Panie, ale ja tu mieszkam tak już ze 20 lat pewnie. Takie tam pisemko z inspektoratu sanitarnego, to se pan może w dupę wsadzić, panie inspektorze.
Nie jesteś gotowy. Zaufaj!
Pokaż mi do cholery!
Dobrze, Tom. Ale zrozum jedno. Ja ciebie naprawdę kocham. 13 0 23 13. Zaczyna się i kończy trzynastką, a suma cyfr też daje trzynastkę. Piloci to przesądne towarzystwo. <laughs> Ja to mam szczęście.